Witam na kanale Matematyka z Angel. Dzisiejszy temat to przesuwanie wykresów wzdłuż osi O Y. Na początek twierdzenie. Wykres funkcji y równa się f od x plus q dla q większego od zera otrzymujemy przez przesunięcie funkcji f od x o q jednostek w górę wzdłuż osi O Y, tak? Czyli jak dodajemy za wzorem funkcji, dodajemy jakąś liczbę, bo q jest liczbą po prostu, to o tyle przesuwamy nasz wykres do góry. I wykres funkcji y równy f od x minus q dla q mniejszego od zera otrzymujemy przez przesunięcie funkcji y równa się f od x o q jednostek w dół wzdłuż osi O Y, czyli jak odejmujemy jakąś liczbę, to przesuwamy się o tyle, o ile odejmujemy jednostek wzdłuż osi O Y w dół z wykresem. No i tu mamy przykład. Na rysunkach będzie przedstawiono wykresy funkcji jedna szósta x kwadrat i jedna szósta x kwadrat plus dwa i jedna szósta x kwadrat minus trzy. To jest nasza jedna szósta x kwadrat. Teraz patrzcie, jak dodajemy, to zgodnie z twierdzeniem o tyle przesuwamy się w górę, tak? Czyli cały idzie o dwa do góry. Każdy punkcik przesuwa się o dwie krateczki do góry i to jest jedna szósta x kwadrat plus dwa. Co jest ważne, dodajemy to za wzorem funkcji, nie tu przy x i do kwadratu, tylko za całym. A teraz kolejny jest, że odejmują trzy, widzicie, jest znowu za całym, nie siedzi przy x, tylko tu z tyłu za wzorem funkcji. Odejmujemy trzy, czyli jak odejmujemy trzy, to znaczy, że cały wykres musi o trzy jednostki zjechać w dół na osi, czyli na zera na minus trzy, tak? Tu ja z zera na dwa, a tu z zera na minus trzy i pyk. Popatrzcie, jak zmienia się zbiór wartości funkcji. Tutaj on był od zera do plus nieskończoności, tak? Jak jedziemy o dwie jednostki do góry, to mamy go od dwa do plus nieskończoności. A jak jedziemy o trzy jednostki w dół, to mamy od minus trzy do plus nieskończoności, czyli o tyle, o ile przesuwacie wykres, o tyle przesuwa Wam się zbiór wartości funkcji. No i przejdźmy do zadań. Zadanie pierwsze. Dany jest wykres funkcji y równa się f od x, naszkicuj wykres funkcji g i podaj jej zbiór wartości. W przykładzie A, no i ją sobie namalujemy A kolorem czarnym, to będziemy sobie zaznaczać, że jakim kolorem będziemy malować. Czarny. F od x plus dwa, czyli całe o dwa do góry. No to będzie ciężko, bo nie widać, ale no mniej więcej tutaj, o dwa do góry tutaj, o dwa do góry tutaj, o dwa do góry, czyli tutaj. I to jest ta nasza jedna, ta nasza jedna prosta.
To jest teraz ta cała o dwa do góry, czyli się z ośmiu xów pokryje. No i ta cała o dwa do góry. Każdy punkcik o dwa do góry. Tak, i to jest z przykładu A. Teraz na niebiesko zrobimy przykład B, czyli jedziemy z tą czerwoną o dwa w dół. Czyli każdy punkcik o dwa w dół, bo odejmujemy dwa, czyli o dwa w dół. Każdy punkcik o dwa, dwie krateczki, dwie jednostki w dół. Mieć tak, tak i tak. I ostatnie to mamy o trzy jednostki w dół, ten czerwony. Na zielono. No to o trzy to tu, to całe o trzy. Mhm, czyli będziemy mieć tu trzy, tak, tu trzy, trzy, ok. Tak, potem tutaj tak i tutaj tak. No i widzimy czerwony jał o dwa do góry, o dwa w dół i o trzy w dół. I to są nasze trzy wykresy funkcji. I podać jej zbiór wartości. No to po kolei. Wyjściowa, czyli ta startowa f od x miała od yy, zbiór wartości funkcji. Tu sobie leci, leci w dół, czyli od minus nieskończoności do dwóch. Minus nieskończoności do dwóch. Teraz czarna, czyli przykład A. Od minus nieskończoności do czterech, bo się o dwa przesunęliśmy, tak? Dodajemy dwa do tego. dwa plus dwa, cztery. B o dwa w dół zjechała, czyli na zero. dwa minus dwa, zero. Czyli od minus nieskończoności do zera. I C zjechała o trzy w dół. C. Czyli od minus nieskończoności do minus jeden. dwa odjąć trzy, minus jeden. No i tak się wyznacza właśnie zbiór wartości funkcji. Wystarczy, że wyznaczymy sobie ten startowy i potem w zależności ile się przesuwamy, to albo dodajemy, tak jak do góry to dodajemy, a jak w dół się przesuwamy, to odejmujemy od zbioru wartości i mamy tą granicę do, dokąd, odkąd dokąd jest zbiór wartości funkcji.
Teraz zadanie drugie. Naszkicuj wykres funkcji f, a następnie wykres funkcji g oraz h i podaj zbiór wartości funkcji f, g i h. No to przykład A. F od x równa się i mamy tak dwa dla x należących od minus nieskończoności do minus jeden. Wartość bezwzględną z dwa x dla x należących od minus jeden do dwa i cztery dla x należących od dwa do nieskończoności. No to rysujemy. Bierzemy sobie punkty z naszego przedziału, ze wszystkich naszych przedziałów i stworzymy sobie dla nich tabelkę. X i f od x. No to zaczynamy od minus nieskończoności. No to może minus, minus trzy, to dla minus trójki siedzimy w pierwszym przedziale, tak? I mamy wartość dwa. Minus dwa, dalej siedzimy w pierwszym przedziale i mamy wartość dwa. Minus jeden, to już skoczymy tutaj, tak? Od minus jeden do dwa, czyli to jest f od, yy, tak, f od minus trzy było dwa, f od minus dwa było dwa, teraz f od minus jeden to będzie dwa razy minus jeden, czyli wartość bezwzględna z minus dwa, a to jest dwa. Yy, czyli tu mamy dwa. Później możemy sobie wziąć zero, yy, dwójkę, no i tam trójkę na przykład, tak? No to co, f od zera to zero to też drugi przedział, czyli wartość bezwzględna z dwa razy zero, no to to jest zero, wartość bezwzględna z zera to zero. F od jedynki to dalej tutaj, tak? Od minus jeden do dwa. dwa razy jeden, czyli wartość bezwzględna z dwóch, a to jest dwa. F od dwójki, no to dalej tutaj, czyli wartość bezwzględna z dwa razy dwa, dwa razy dwa, cztery, wartość bezwzględna z czterech to cztery. Później będziemy mieć f od trójki, to jest cztery i tak już od wszystkich większych niż dwa zawsze jest cztery. I tak dla zera zero, dla dwójki dwa, I dla trójki cztery, dwa dwójki, dwa. Dla dwójki, aha, dla dwójki cztery i dla trójki cztery, dla jedynki też jest dwa, tak liczyliśmy dodatkowo. Teraz trzeba narysować wykres. No to co? Osie układów współrzędnych jak zwykle. Dość duży, bo będziemy go jeszcze przecież przesuwać. X, Y. I mamy teraz tak. Minus trzy, dwa. Standardowo jedna kratka to jeden. Minus trzy raz dwa. Później minus dwa, dwa. Minus dwa, dwa. Minus jeden, dwa. zero, zero. dwa, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Boże, dwa, cztery. Tutaj jeden, dwa. Tu miało być. I mamy tak. Później tak. Tak. I dla wszystkich większych od dwa mamy już wartość cztery. I tak. I teraz mamy przesunąć o, na początek o jeden w górę, potem o dwa w dół. Już jesteśmy z powrotem, przepraszam, na chwilę małe problemy techniczne. O, o jeden w górę. No to na czerwono ten o jeden w górę. G równa się f od x plus jeden. O jeden. No to każdy punkt przenosimy o jeden w górę. Tak, tak, Tak. I tam w nieskończoność. Eee, tutaj też w nieskończoność i ten czarny to też tam dalej można sobie go pociągnąć, tak? Bo to było od minus nieskończoności leciało. A nie zaczynało się nam od trójki, tak? Mamy od minus nieskończoności. I teraz ten czarny mamy H o dwa w dół. No to co? O dwa w dół. Raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa. Czyli tu nasza linia równoległa o dwa w dół. Później tu równolegle o dwa w dół. Tu o dwa w dół i ta o dwa w dół to pokryje się z osią xów. O. Podpiszmy może je sobie. To była f od x, to jest g od x, a to jest h od x. I mamy podać zbiory wartości funkcji f g h. F, G, H. Zbiór wartości funkcji f, zbiór wartości funkcji g i zbiór wartości funkcji h. No to f startowa ma co? Od zera do raz, dwa, trzy, do czterech. Od zera do czterech. No to g. Od jeden, no bo przesunęliśmy się o jeden. Tu też przesuwamy się o jeden, czyli nie do czterech, a do pięciu, tak? Tu i tu dodajemy jeden. Teraz przesuwamy się o dwa w dół, więc to też zleci o dwa w dół. Z zera na minus dwa i z czterech na dwa. Wystarczy odjąć bądź dodać tyle, ile się przesuwamy do obu krańców naszego przedziału i mamy gotowe zbiory wartości funkcji. I ostatnie zadanie trzecie. Może się tu przesuniemy. Zadanie trzecie. Naszkicuj wykres funkcji f równej f od x równa wartość bezwzględna z x. A następnie naszkicuj, naszkicuj wykres funkcji g, gdzie się przesuwamy o współczynnik a. No to co? Wartość bezwzględna z x. X, Y, weźmy sobie kilka przykładowych wartości. Dla zera zero. Dla jeden, no to f od zera to wartość bezwzględna z zera, czyli zero. F od jeden to wartość bezwzględna z jeden, czyli jeden. F od dwa potem to wartość bezwzględna z dwa, czyli dwa. Pamiętamy, że wartość bezwzględna usuwa minusy. Jak ich nie mam, to po prostu przepisujemy tą liczbę ze środka. No f od minus jeden to wartość bezwzględna z minus jeden, a wartość bezwzględna zawsze dodatnia, więc minus znika, zostanie jeden. Tak samo dla minus dwójki. Wartość bezwzględna z minus dwa, wartość bezwzględna usuwa minusa i zostaje dwa.
Czyli dla minus jedynki jeden i dla minus dwójki dwa. No to możemy narysować. Dla zera zero, dla jeden jeden, dla dwa dwa, dla trzy trzy, dla minus jeden jeden, dla dwa minus dwa dwa i tak samo dla minus trzy będzie trzy. Tak. No wiadomo, on tam sobie leci dalej w nieskończoności. I teraz mamy go przesunąć o A. Ale yy, ile wynosi to A? W podpunkcie A zbiór wartości funkcji g jest przedział od jeden do nieskończoności. Nasza funkcja f od x ma zbiór wartości funkcji odkąd? Od zera do plus nieskończoności. No to skoro w przykładzie A ma być od jedynki do plus nieskończoności, to co zrobili? Dodali jeden. Czyli A musiało wynosić jeden, przesunęli się o jeden do góry. No i to będzie nasz wykres tutaj, tak? O jeden do góry. Potem miejscami zerowymi funkcji g są liczby minus cztery i cztery. No to ten kolejny jest minus cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, czyli tu musi przecinać. Raz, dwa, trzy, cztery i tu. No to gdzie był wcześniej, skoro tutaj przeciął. Yy, miejscami zerowymi funkcji g są liczby minus cztery i cztery. No to z tego wniosek, że musieli yy, odejmować cztery. Odjęli cztery, jak zjechali cztery w dół, to wtedy mamy tutaj cztery, odjąć cztery jest zero i dla minus czwórki też będzie zero. Czyli w przykładzie B A musiało być minus cztery i zjeżdżamy cztery w dół. Raz, dwa, trzy. Musimy się przesunąć. O. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj. Hmm. Każdy punkt o cztery w dół. O. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, zgadza się. Dwa, trzy, cztery, miejsce zerowe. Raz, dwa, trzy, cztery, minus cztery, cztery wartości zerowe. Tu jesteśmy na czwórce, tu na jedynce. Czyli co? Miejsca zerowe, żeby było minus cztery i cztery, to cały wykres musiał zjechać o cztery w dół, żeby przeciął nam nasze osie, tak? To teraz sobie go tam możemy dalej dorysować, bo one sobie tam lecą. To tyle na zadanie. Proszę zrobić sobie zadanie drugie B. Tyle. Dziękuję i życzę miłej nauki.